Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na vloga, który rozpoczyna nową serię na naszym kanale dotyczącą pogadanek na różne tematy. Tak naprawdę mam wrażenie, że ta kwestia zrodziła się na Instagramie. Jeżeli mnie śledzicie, to wiecie, że tam poruszamy różne rzeczy i z Q and A okazuje się, że macie taką potrzebę, żeby stworzyć przestrzeń tutaj w komentarzach, żeby się powymieniać opiniami, żeby spojrzeć na swoje poglądy trochę innym okiem, żeby się zainspirować, może się powymieniać jakimiś uwagami. I e, dlatego pomyślałam, że dzisiaj zaczniemy sobie temat e, idealnego związku, klucz do idealnego związku. Jest to temat, który okazuje się, że jest bardzo mm, no trudny, muszę powiedzieć, bo dostałam od Was niezliczoną ilość maili, wiadomości, D M-ów z Waszymi historiami. Ja oczywiście nie będę tutaj ich udostępniać, bo uważam, że jeżeli coś jest pomiędzy nami prywatnie, to nie powinno ujrzeć światła dziennego, ale na tej podstawie będę starała się też z Wami trochę pogadać, no i zacząć ten temat. Może Wy macie oczywiście inne poglądy, dajcie znać, co myślicie, jak, jeżeli byście oczywiście mieli ochotę podzielić się swoją historią tutaj dla dziewczyn i chłopaków, bo nie chcę tutaj panów też pominąć, to dajcie znać. I też chciałabym, żeby te filmy były takie organiczne, takie naturalne, żeby nie było za dużo cięć, żeby to była taka rozmowa pomiędzy nami znajomymi. Mam telefon i czasami mogę zerknąć, ale tak jak mówię, nie będę tutaj podawała żadnych szczegółów. I zastanawiam się, co Wy o tym myślicie, bo dostaję często, naprawdę bardzo dużo takich wiadomości. Nie, nie wyobrażacie sobie, jak wiele ludzi ma wiele e, problemów. Niektórzy ludzie stwarzają sobie trochę te problemy, niektórzy mają naprawdę problem duży z komunikacją i to jest jakby dla mnie najważniejsza rzecz, od której chciałabym zacząć ten temat klucz do idealnego związku, bo nie ma idealnych związków oczywiście. Natomiast dla każdego z nas, każdej z nas ten temat jest bardzo ważny. Wiadomo, że to jest podstawa naszego życia, od tego się wszystko zaczyna. I e, moim zdaniem największy problem, w ogóle tak jak patrzę dookoła, to jest e, problem, dlaczego jesteśmy razem. Bo uważam, że idealny związek, związek między dwojgiem ludzi powinien zacząć się od prawdziwej miłości. Tak samo jak budujemy dom. Jeżeli mamy odpowiedni fundament, jeżeli dajemy temu trochę czasu, jeżeli używamy dobrych produktów, jeżeli e, jesteśmy cierpliwi i budujemy ten fundament, to nigdy nie trzeba go będzie poprawiać i zawsze ten dom na tym fundamencie przetrwa. Natomiast jeżeli wrzucamy, a dobra, to tam, to a okej, będzie dobrze, no to się zmieni. No właśnie nie, to nie jest do końca tak. I bardzo wiele jest takich osób, które są ze sobą z jakiejś innej przyczyny niż miłość. Dobra, no chcę mieć dziecko, chcę szybko y, znaleźć kogoś, no już mam dosyć tego szukania, z braku laku, y, dobra, już mam tyle lat, albo chciałabym uciec z domu, chciałabym już po prostu nie myśleć i zacząć być z tą osobą, chciałabym połączyć z kimś się i wziąć jakiś kredyt i tak dalej. To naprawdę nie tędy droga. Mam wrażenie, że to jest chyba największy błąd. Pierwszy moment, dlaczego jesteśmy razem. No bo tak naprawdę, słuchajcie, najważniejsze jest to, żeby być z osobą, którą się kocha najbardziej na świecie, albo zacznie się ją kochać, ale to, to uczucie musi się narodzić w nas. To musi być przyczyna prawdziwej miłości, żeby z kimś być, bo bycie z taką osobą jest bardzo ważne. Ta osoba odpowiada za wasze zdrowie psychiczne, za wasze życie, za wasze mm, później życie rodzinne, jeżeli chcecie stworzyć rodzinę z tym człowiekiem, jeżeli chcecie mieć dzieci z tym człowiekiem, jeżeli będziecie mieć kredyt, zbudujecie dom, będziecie wyjeżdżać, będziecie swój prywatny czas spędzać z tą osobą. To jest naprawdę bardzo ważne, żeby rozważnie do tego podejść i żeby zacząć z tych prawdziwych pobudek. Ja wiem, że to nie jest zawsze łatwe. Ktoś tak mówi, o, prawdziwą miłość, to znajdź prawdziwą miłość. Ale takie rzeczy się zdarzają. Czasami trzeba dać pewnym tematom trochę czasu. Trzeba mm, trochę czasu na to poświęcić. Oczywiście związek to jest ciężka praca, to nie jest tak, że on po prostu nam przychodzi tak, ale ten pierwszy trigger, mam wrażenie, prawdziwa miłość, to uczucie, to zakochanie, to zawsze, jeżeli jest prawdziwa miłość, to to zawsze przetrwa. Naprawdę, to jest na zasadzie tego domu. Ja mam takie wrażenie, że wiele osób ma, mm, ma no, z tym problem, że, że nie jest z kimś, nie zaczęło się być z kimś z, z powodu prawdziwej miłości, tylko to są inne jakieś tam rzeczy, które no, nie do końca mm, się sprawdzają pod, po, po latach. E, I, i właśnie ten, ten temat y, innych pobudek, na których jesteśmy z, z osobami, to jest moim zdaniem problem wielu związków. Także dla mnie kluczem prawdziwego związku, idealnego związku, oczywiście podkreślam, że nie ma idealnych związków, e, najlepszego związku dla nas jest e, miłość, jest prawdziwa miłość, ten fundament prawdziwej miłości i uwierzcie mi, wszystko się może walić. Możecie się kłócić, ale jeżeli się kochacie, to zawsze dacie radę i zawsze przetrwacie. Kolejny temat, mam wrażenie, to jest temat szacunku pomiędzy partnerami. Też na podstawie tych wiadomości dużo jest takich e, historii, e, gdzie tego szacunku po prostu nie ma. I ja wiem, że to jest tak, że jak jesteśmy z kimś, jesteśmy blisko, kochamy kogoś, to też no, czujemy się swobodnie. I tak naprawdę no, dużo jest e, hamulców, które puszczają, jeżeli jesteśmy z tą osobą, ale jednak to jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, żeby się szanować, żeby odzywać się do siebie z szacunkiem, Żeby ta granica się jednak nie zatarła, żeby jej nie przekraczać, bo to jest bardzo ważne. I też widzę to, nie tylko wasze historie, nie tylko jakieś otoczenie, ale też yy, jestem na ulicy, jestem w sklepie, jestem na wakacjach i słyszę rozmowy pomiędzy partnerami, te kłótnie. Naprawdę trochę yy, mam wrażenie, że za dużo ci ludzie mówią i za, znaczy za dużo właśnie im te hamulce puszczają, jeżeli to w ogóle ma sens, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Więc wydaje mi się, że ten szacunek i ta rozmowa, komunikacja przede wszystkim, w ogóle zobaczcie na przykład jak um, była ta historia, y, gdzie byliśmy zamknięci w domach, to było bardzo dużo par, które się rozstało. Na pewno słyszeliście takie historie y, wokoło siebie, ale też było bardzo dużo różnych y, informacji z zewnątrz, że dużo par się rozstało, bo okazuje się, że oni nie potrafili ze sobą rozmawiać. Będąc zamknięci w czterech ścianach, nie byli w stanie się um, dogadać, po prostu się dogadać, bo oni się nie widzieli, bo cały czas byli napędzani jakimiś różnymi bodźcami z zewnątrz i nie potrafili razem ze sobą być i spędzać czasu. A to jest bardzo ważne, żeby pielęgnować ten związek, bo związek to też jest ciężka praca. Trzeba o niego dbać. To tak jak o kwiatek. Jeżeli nie podlewamy kwiatka, no to niestety ten kwiatek nam padnie. Jeżeli y, mamy kwiatka, który trzeba y, tam przycinać, no bo każdy kwiatek jest inny, tak? Każdy kwiatek, niektóry kwiatek nie potrzebuje nic, po prostu trzeba dolać wody. Niektóre kwiatki potrzebują, jak się je obskubuje, wtedy nam się pięknie odwdzięczają. Niektóre potrzebują jakiejś odżywki, y, niektóre potrzebują y, no, jakiejś specjalnej pielęgnacji. I wydaje mi się, że to jest też bardzo ważne, żeby między sobą znaleźć taki klucz do rozmowy, taki klucz do tego, żeby, żeby jednak pamiętać o tym, żeby się dogadać. Są takie pary, które na przykład potrzebują chwili czasu. I takie osoby, dobra, słuchaj, ja jestem teraz zła, proszę cię odejdź, daj mi chwilę, ja potrzebuję być sama, potrzebuję to sobie przemyśleć, ochłonąć. Nie. Są takie osoby, które działają bardzo spontanicznie, które rozmawiają ze sobą od razu, nie wiem, pokłócą się, pokrzyczą, pogodzą się, wyjaśnią sobie, jest okej. I to też jest normalne, bo to jest kwestia dogadania się dwójki ludzi. I pamiętam, bo dostałam też takie wiadomości, że o, kłócimy się, jesteśmy ze sobą pół roku po ślubie i się bardzo kłócimy. Albo nie wiem, mamy dziecko, to też jest bardzo, bardzo trudny okres dla pary, kiedy rodzi się dziecko. Um, mam wrażenie, i to się sprawdza, tak jak słucham e, i z, z różnych e, historii. Jak się rodzi dziecko, to jest naprawdę bardzo trudny moment dla pary, dlatego że mm, powiedzmy, mama jest w domu z tym dzieckiem. No trudno, żeby nie była. Jest w połogu. Ma ym, bardzo dużo No, różne są sytuacje. Są dziewczyny, które mają doła, które mają baby bluesa. Są dziewczyny, które sobie z tym nie radzą. Są dziewczyny, które są zakochane w swoich dzieciach i w ogóle marzyły o tym, żeby tak było. A są dziewczyny, które nie wiadomo czemu nagle płaczą. Ja sama tak też miałam, że zresztą rozmawiałam z wieloma moimi koleżankami. Słuchaj, siedzę, no wszystko jest okej, ale lecą mi łzy, no bo to jest normalne, to są hormony, to jest połóg, wszystko jest okej. I mamy siedzą z tymi dziećmi yy, i siedzą z nimi cały dzień. Marzą o tym, żeby chociaż na chwilę, często jest tak dziewczyny, że nie wiem, wychodzimy do żabki po porodzie i stroimy się, nie wiadomo co, dlatego że mamy taką potrzebę, żeby wyjść do ludzi. I ta mama siedzi w domu, wraca tata z pracy, ten tata po całym dniu chce po prostu się walnąć na kanapę, jest zmęczony, a ta mama marzy o tym, żeby mu to dziecko dać i żeby na chwilę chociaż mieć, nie wiem, puste ręce, czystą głowę, żeby wyjść sobie na powietrze, żeby być sama po prostu. I to jest normalne i też mam wrażenie, dlatego też się tworzą takie, no takie niesnaski między partnerami, więc wydaje mi się, że ta komunikacja jest bardzo ważna. Też dostałam bardzo dużo takich wiadomości, że się kłócimy, że to jest za długo, że za dużo, za często się kłócimy, właśnie jesteśmy sześć miesięcy po ślubie i się cały czas kłócimy. Ale ym, okazuje się, że ta para, która się kłóci sześć miesięcy po ślubie, była bardzo krótko też przed ślubem razem. I pamiętam, kiedyś byłam na weselu u mojej koleżanki i koleżanka tej koleżanki, akurat siedziałyśmy same dziewczyny przy stole, to była taka babska pogadanka, było nas pięć i była jedna dziewczyna, która powiedziała, no rozstałam się właśnie z chłopakiem, bo się pokłóciliśmy trzeci raz, o trzeci raz za dużo. A my mówimy, Jezu, to ile wy byliście ze sobą? Ona mówi, no rok. I wszystkie byłyśmy w szoku. Jak można się przez rok pokłócić tylko trzy razy? To jest po prostu... I to nie tylko ja tak powiedziałam, ale wszystkie te dziewczyny, wszystkie cztery dziewczyny wokół niej powiedziały, słuchaj, to jest normalne, no trzy razy, trzy razy to się czasami w ciągu jednego dnia kłócisz. Oczywiście, wiadomo, to są takie sprzeczki, nie? I to było, dla mnie to było, to był szok, że ona tak bardzo to wzięła do siebie, to, bo to nie była jakaś taka y, kłótnia, nie wiadomo o jakie rzeczy. To było po prostu docieranie się, bo to jest normalne. Też te kłótnie są potrzebne, y, żeby dotrzeć się, żeby sobie wyjaśnić pewne kwestie. Nie zawsze to jest możliwe. Najważniejsze, żeby się pogodzić. Tak samo jak często mówicie, że a, kłócimy się przy dzieciach. Słuchajcie, no to jest życie, czasami tak jest, że ludzie się kłócą, ale najważniejsze jest to, żeby się przy tych dzieciach też pogodzić, żeby pokazać im, że to jest życie, no takie rzeczy się zdarzają, wy też się kłócicie, nie wiem, jako rodzeństwo, ale najważniejsze, aby się pogodzić przy tych dzieciach, aby one zobaczyły ten szczęśliwy finał. No i tak samo jest właśnie w związkach, że że ta komunikacja, mam wrażenie, jest bardzo dużym problemem, że kobiety też nie mówią, ale to słuchajcie, to nie jest tak, że ja tutaj jestem ciocia dobra rada, bo ja mam też w swoim związku wiele różnych takich sytuacji, tylko staram się je rozwiązywać na bieżąco. Ja też jestem z moim mężem bardzo długo i, i mam wrażenie, że to też jest ważne, żeby pielęgnować ten związek. No tak jak ten kwiatek, trzeba go pielęgnować i on na początku jest mały, może dużo nie potrzebuje, później jest trochę większy, później się rozrasta. No trzeba to jakoś ogarniać. I mam wrażenie, że to jest też ważne, żeby być siebie ciekawym, żeby wymieniać się różnymi poglądami. Czasami jest tak, że są tematy, które już się skończyły, to idźmy dalej. Czasami fajnie jest sobie znaleźć jakąś wspólną pasję. Czasami nie ma na to czasu, bo akurat jesteśmy w takim okresie życia, że bardzo dużo pracujemy, ale żeby poświęcić chociaż te parę chwil dla siebie i żeby to było jakościowe parę chwil, żeby to nie było dobra, jesteśmy razem, ale tak naprawdę na telefonach. Nie. No właśnie chodźmy na spacer, usiądźmy sobie przy stole, nie siedźmy w domu, no bo w domu, no to wiadomo, że zaraz wstajesz, zaraz tutaj, o dobra, zmywarka, to, to coś zawsze jest do zrobienia. Więc warto jest sobie wyjść, posiedzieć, popatrzeć na siebie, pogadać ze sobą, wysłuchać. I to tak samo jest z facetami i z kobietami, że na przykład kobiety mówią, Boże, on w ogóle nic nie rozumie, totalnie, no ale nie powiedziałaś mu tego. Facet to nie jest czarnoksiężnik z krainy Oz, facet to jest człowiek, któremu trzeba wszystko powiedzieć dokładnie. I raz się mu powie i uwierzcie mi, dziewczyny, dobrze mu się to powie. To wszystko zależy, jaki to jest też typ, tak? Informatyk, finansista, nie wiem, artysta, każdy trochę inaczej łapie te tematy, ale każdy jest w stanie je złapać, jeżeli powiemy im dokładnie tak, jak powinno być. Na przykład, słuchaj, wychodzę, mm, ale w tej kuchni jest brudno. Więc no, facet nic nie zrobi. On nie zrozumie tej informacji. Ale jeżeli mu powiesz, słuchaj, wychodzę i będę zmęczona, jak wrócę, bo idę na cały dzień, mam dzisiaj ciężki dzień w pracy, proszę cię, wyjmij ze zmywarki, e, umyj kuchnię i naprawdę tak bardzo mi tym pomożesz, jeżeli to zrobisz, a wiem, że dzisiaj masz y, taką przestrzeń na to, żeby to ogarnąć. Będę ci bardzo wdzięczna, bardzo kochanie. Buziaki na przykład. I on wtedy wie, że on ma zrobić, że, ty, że dla ciebie to jest ważne, po pierwsze, że ma wyjąć ze zmywarki, wyjmie z tej zmywarki. Najlepiej można już mówić i poukładaj do szafki, pokłada do szafki, yy, umyje kuchnię. Oczywiście jak umyje, tak umyje, ale zrobi to. I to jest też ważne, żeby pochwalić. Mam wrażenie, oczywiście ja mówię też o kobietach, bo czasami, na przykład, nie wiem, umycie samochodu. Kobieta yy, chce zrobić przyjemność swojemu mężowi i umyć samochód, czy tam wyczyścić go w środku i może nie wyczyści tak, tego tak, jakby chciał mężczyzna, no bo wiadomo, że mężczyźni mają czasami z samochodami yy, hopla, yy, ale pochwalić tą kobietę za to, że um, yy, chciało jej się i zrobiła ten, ten effort, ten krok. Myślę, że to jest też bardzo ważne, żeby siebie doceniać i siebie nagradzać. Ja nie mówię, jakimi rzeczami dziewczyny się nagradzać, facetów, tylko na przykład wiesz, że on uwielbia taką kawę z bitą śmietaną albo nie wiem, takie ciasto. Zrobić mu to ciasto i oni naprawdę bardzo to doceniają. I tak samo kobiety. Wiesz, że ona jest zmęczona, uwielbia mieć, nie wiem, czystą pościel, czy tam, nie wiem, coś tam zrobione i, i zrobicie to dla niej. I to jest cudne. Naprawdę to jest taka mała rzecz, ale to jest po prostu rzecz, w której widać miłość i, i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby takie rzeczy drobne robić dla, dla siebie, żeby się komunikować ze sobą i żeby przede wszystkim była miłość i żeby mówić, słuchaj, ja naprawdę jestem zmęczona, ja kocham nasze dzieci, ale potrzebuję odpocząć. I nie czujcie się, dziewczyny, winne, no bo to jest normalne, że jesteśmy cały czas z dziećmi. Są takie kobiety, które są non-stop z dziećmi, nie mają opiekunki, babci, po prostu jesteście same. I głupio wam jest powiedzieć, no przecież chciałam mieć dziecko, ale jednak nie, nie daję rady. I to jest normalne, są takie dni, każdy ma takie dni, że jesteśmy zmęczone, że mamy dosyć, po prostu mamy, chcemy mieć święty spokój. I to też jest okej, nie możecie się czuć winne. Możecie prosić o pomoc, możecie powiedzieć swojemu partnerowi, słuchaj, ja kocham nasze dziecko, ale ja naprawdę potrzebuję oddechu, muszę wyjechać, muszę pójść, nie wiem, na zakupy i muszę spędzić na tych zakupach, nie wiem, w Biedronce dwie godziny, bo potrzebuję tego czasu. Muszę iść na spacer, muszę, nie wiem, posiedzieć sobie, popatrzeć w dal, muszę posiedzieć pod prysznicem w łazience. Proszę cię, pomóż mi. I to jest tyle. Czysta, jasna komunikacja i mam wrażenie, że tego brakuje też w wielu związkach, że brakuje tego szacunku, że zaczynają się jakieś wyzwiska, to naprawdę do niczego dobrego nie prowadzi, bo nie chcesz być z osobą, która cię tak wysywa, nie chcesz mieć takiego związku, nie chcesz stworzyć takiego związku, więc moim zdaniem tym kluczem do idealnego partnerstwa jest prawdziwa miłość, uczucie, prawdziwe uczucie, które rodzi się też często później miłość, bo nie zawsze to jest tak, że z, z jasnego nieba jak grom spada, ale to uczucie w sercu, kiedy wiesz, że to jest człowiek, z którym chcesz być, bo to jest bardzo, bardzo ważne, żeby dobrać się odpowiednio, żeby to był człowiek, który zapewni ci spokój. Spokój, szczęście. Tak jak wam powiedziałam na początku, mam wrażenie, oczywiście to jest moje zdanie, dziewczyny, ja nie jestem żadnym ekspertem, mam wrażenie, że wy chcecie, żebym wam powiedziała, co myślę i, i właśnie udostępniła wam tutaj tą przestrzeń, ale moim zdaniem taka komunikacja, ta, ta prawdziwa miłość, e, która sprawia, że jesteśmy z tym człowiekiem szczęśliwe. Czyli to jest człowiek, który odpowiada za nasze życie, za nasze szczęście, za nasze zdrowie psychiczne, za nasz spokój ducha, za y, naszą przyszłość, no bo no każda z nas wiadomo, że chce być, z, znaczy przynajmniej ja mam takie podejście, bo to różnie teraz bywa w tych czasach, że nie wyobrażam sobie na przykład, nie wiem, wziąć z kimś ślub, dobra, rozwiedziemy się. Nie. Ja na przykład dla mnie to było bardzo ważne, że ślub, przy, ja wzięłam ślub konkordatowy, więc dla mnie to było bardzo ważne, że przysięgałam przed Bogiem, przysięgałam przed sobą, przysięgałam między nami, że na dobre i na złe, w zdrowiu i w chorobie i to nie była głupota. Dla mnie to były bardzo ważne słowa, to był bardzo ważny moment. I ja do tego podchodzę bardzo poważnie. Więc wydaje mi się, że to też jest ważne, żeby brać to wszystko naprawdę serio.
E, I to jest człowiek, z którym będziesz do końca życia, taki masz plan, żeby być do końca życia, więc zróbmy wszystko, żeby to nam się udało. Ja mam wrażenie też, że bardzo ważne jest, żeby być ze sobą szczęśliwym, żeby wiedzieć przynajmniej, czego nie chcesz, bo nie zawsze wiesz, czego chcesz, ale wiedzieć, czego nie chcesz i też na początku od razu komunikować i stawiać te granice. I też często jest tak, że jak ktoś jest nieszczęśliwy sam ze sobą, to wylewa tą złość na, na swojego partnera i to też nie jest dobre. Więc szacunek, komunikacja, ten, ten spokój wewnętrzny ze sobą, myślę, że jest kluczem. No i prawdziwa miłość, która później się rodzi w taką niesamowitą więź na całe życie. Kochani, to byłoby tyle na dziś. Dajcie znać, jak Wam się podobał odcinek, czy chcielibyście więcej, co myślicie. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Ściskam Was mocno. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie wiadomości. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za wszystkie D M-y na Instagramie, na YouTubie i oczywiście wszystkie czytam, odpisuję i mam nadzieję, że tutaj dacie znać, jakie tematy chcielibyście, żebyśmy poruszyli w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa.